Pokemon to understand the power that's inside.
No ale jak tam, jak ten ten idzie?
Ale no, co idzie, Remek? O czym ty gadasz w ogóle? Nic nie ma. Co ty... Jaki ty jesteś, wiesz co, ty jesteś taki dociekły. Mam ci powiedzieć, tak?
Taki dociekły.
Nie, wiesz co, wiesz co, Remek, ja myślę, że ty jesteś poważny, naprawdę.
<laughs> Ja jestem poważny. W ogóle jak to było, że...
Ale nie nagrywasz tego...
Jak to było, że ten, że, że ty kiedyś myślałeś, że jestem taki super poważny, się mnie bałeś, tak nie czaję.
O, bo było tak, że ten, było tak, że ty robisz jakieś tam odcinki, w ogóle jakoś tak poważnie gadałeś, jakiś, nie wiem, ksiądz.
Ja nigdy poważnie <laughs> jak ksiądz.
<laughs>
Ja nigdy poważnie nie gadałem.
Gadałeś.
Nigdy.
Gadałeś, stary. Tak, witam serdecznie, z tej strony Remek, dzisiaj kolejny odcineczek, zagramy sobie w Minecraft na modach.
Ja? I tak, księ... tak księża mówią? Tak ksiądz mówi?
Nie, ale to był przykład. Dobra, Remek, nagrywaj już. Albo nie, nie, no to mam ci powiedzieć, czy nie?
No okej. No powiedz.
No.
Albo nie mów, dobra, nie mów.
Czemu?
Nie chcę wiedzieć.
Ale nic nie, po prostu...
Nie, nie chcę wiedzieć.
Dobra, zaczynaj nagrywać.
Ciota.
<clears throat>
Ale powiedz tak na wstęp, jestem ciotą.
Jestem ciotą.
Ale się już boi. Grzeczny murzynek, grzeczny.
Oła, oła, ej, bo padnę.
Grzeczny murzynek.
Słuchajcie, słuchajcie, ty już to nagrywasz?
Dobra, już nagrywam, no, jest dobrze.
Dobra, słuchajcie, Remek mnie szantażuje tutaj takimi rzeczami, że wy nie, nie chcecie wiedzieć. To są, to są takie szantaże, to co on, to on jest inny na odcinku, a to jest fałszywy.
Co? Ej, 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 no nie przesadzaj, dobra, we... nie jestem fałszywy, to jest bardzo niefajne oszczerstwo. I musisz to cofnąć, bo wiesz, że tak nie jest.
No dobra, nie jest tak. No ale, ale ze mnie żartuje, z moich uczuć.
Mały gówniak. No nie można za... A to kto mnie gnoi na twoim odcinku tak ostro, co? I to nie były żarty, tak?
To były żarty.
A to nie są żarty?
Ale to są żarty o uczuciach. Ja mam uczucia, a ty nie masz. <laughs> Ej, Remek, kiedy się spotykamy właśnie?
Nie wiem, w ten weekend.
Ten? Serio?
No spoko.
Okej.
Poważnie mówię.
Dobra.
Już ci mówiłem, a ty znowu, ale to kiedy się spotykamy?
Dobra, okej.
No, mi ten weekend pasuje, na razie...
Okej, dobra. Później idziemy do kina? Bo ja kebaba nie będę wpierdzielał, ja nie będę wpierdzielał kebaba.
Nie do kina. Nie, pójdziemy na... na... <laughs> Chciałem powiedzieć loda, Boże.
Na, na sałatkę grecką.
Już by to wszyscy powiedzieli, ale pedały! Ale fajnie jest przy, pójść z, z, przyjaciół, z przyjaciółmi na loda.
No.
Naprawdę, bo... <laughs> Ja wiem, że to brzmi radykalnie, dziwnie i o co chodzi.
Co to znaczy radykalnie?
No, że tak wiesz, na loda, lol! Na loda, geje!
LOL!
A tu wiesz, no tak fajnie zawsze, wiesz, pójść i tak zjeść i w ogóle.
Ale Jezu, jak mi gardło boli. Wiesz, jak się, wiesz, jak się dla ciebie poświęcam?
No nie umiem tego w... No słyszę.
Że mi gardło boli. Jezus, to jest masakra.
Oj.
Charmeleon, walcz z nim.
Charmeleon.
Charmeleon, proszę.
Charmeleon.
Jest, walczę z nim. Fight, scrap. A mam seksowny głos teraz, co nie?
Ej, mój... mój...
Cześć dziewczyny. Chciałbym wam powiedzieć, że jestem aktualnie wolny. Możecie do mnie pisać. Nie ma żadnego problemu.
Yeah. Ask F M slash multi gameplay guy.
Nie, mój ask to mulciak.
No dobra, przepraszam, mulciak.
O, mogę coś ulepszyć teraz. Uh, fire. Ulol. Słyszysz mój głos, stary? What the... Słyszałeś mój głos przez chwilę?
No był zupełnie inny.
Było, stary.
<laughs> What the fuck, man?
Ej, ja przechodzę mutację, stary. Słyszysz mój głos? Co się dzieje?
<laughs>
What the... Ej, słyszysz mój głos teraz?
No słyszę.
Ja pierdzielę, co się dzieje? Do mnie, to...
Ej, no nie umiem go zabić, czaisz bazę, ósmy level.
Remek, Remek, zmienił mi się głos, słyszysz to? Ja pierdzielę, jaki mam głos, słyszysz to?
Znów ci się zmienił? <laughs> No słyszę.
Jezus, ej, ale już nie z...
No Bulbasaur, daj więcej z siebie.
Ej, dobra. Dobra, Remek, chodźmy, idziemy. Idziemy do tego, idziemy do...
O, wygrałem.
Do dungeona, chodź.
Kuźwa, osiemdziesiąt cztery expa za dziewiąty level.
Chodź, Remek, chodź, Remek, chodź, Remek, do dungeona.
Takie gówno.
Znaczy, znalazłem dungeona, chodź. Chodź, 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 chodź. Remciu.
E, co ty masz za głos?
Nie wiem właśnie.
Ej, może... LOL, inny multi.
Ja nie wiem, bo... Jezus, słyszysz to? Ja...
Słyszę to.
Jezus Maria, co to jest za głos? Nie ogarniam tego. Dobra, chodźmy tędy. I skrzynka! O, złoto! O, złoto dla mnie! What the fuck, walczę z kimś! Jezus, czterdziesty trzeci level.
<laughs> Widzę go.
Jezu, Jezu, uciekam. Nie mogę...
To jest ten taki bebok.
Dobra, uciekłem.
Bebok.
Dobra, co my tu mamy? Ej, tutaj czasem... Ej, tutaj czasem nie jest the end?
Słodki bebok. Boże, jaki ty masz głos!
Tutaj czasem nie jest the end?
No jest chyba, ale nie wiem, bo się nie znam.
Stary, to idziemy szukać the endu i możemy zrobić... Zaznaczymy sobie, wiesz... E...
Patrzę, książki, książki, książki!
A po co... Po...
To jest jakaś biblioteka.
A po co książki?
Może miejska. Nie wiem.
Słuchaj, znajdziemy ten y, portal do the endu i będziemy mogli zrobić w którymś odcinku wyjazd na, do, do the endu.
Jezus Maria, zmień ten głos!
Nie wiem, co mi się stało, Remek.
Boję się ciebie!
Remek, nie wiem, co mi się stało.
Ja się... Multi?
Remek, no. <laughs> Remek, Remek, ja nie wiem, co się ze mną stało, naprawdę.
Multi? Zmieniłeś głos, ewoluowałeś, multi ewoluował, to będzie tytuł odcinka, multi ewoluowałeś.
Ja, najgorsze jest to... Ej, Remek, najgorsze...
Ewoluowałeś, ej, bez kitu naprawdę, no.
Remek, ale najgorsze jest to, że ja myślę, że od, ciągle odchrząkam, a dalej mam ten sam głos.
Ewoluacja. Ej, to się inaczej mówiło. Nie ewoluacja, tylko...
Ewolu... Ewo, ewolucja.
Ewo...
Ewol...
Ewolucja, ewolucja.
Ewulo... Ewol...
Ewolucja.
Ktoś ewoluował?
Nie, ewoluował.
Ewoluował? Ewolucja.
Tak, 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 dokładnie.
Zmień ten głos! Boję się ciebie!
Stary, ale ja nie wiem, ja chłopie odkrząknąłem i dalej mam ten sam głos.
Zabił mi Pokemona!
Jak to ci zabił Pokemona? What?
Zmień ten głos, stary!
<laughs> Ja, Jezus,
What the fuck?
nie, poszedł.
Wyszedłeś z tej twierdzy?
Nie, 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 poszedłem jakimiś schodami, dalej jestem w twierdzy.
What the fuck?
No, dalej jestem w twierdzy. O, tutaj jest ten żelazo.
Zmień ten głos!
Yeah!
Ej!
Ale... Ale co?
No... No to nie ty!
Jak to nie ja?
No jak, no jak nie ty?
Jak to nie ja? To ja. Remciu, to ja.
What?
<laughs> O, zna znalazłem portal do endu.
Jesteś inny.
Ziom. O, fuck! Atakują mnie, atakują mnie.
Poważnie?
Atakują mnie, ziom.
Idę tam.
Jezu. O Jezu. Znalazłem, stary.
Gówno prawda. O, znalazłeś!
No. Wow.
Pierwszy raz! Z ręką na sercu znalazłem portal do endu.
Ja też znalazłem. Gdzie ty jesteś? Dwa...
Pierwszy... No, jestem tutaj.
A, a, tutaj jesteś. No, widzisz?
Stary, pierwszy raz w życiu.
O, patrz, patrz, patrz. Materiały nowe. Widzisz? Te czerwone. Te czerwone to są stri...
Wow!
To są stary z tego, z tego stri, tri coś tam. Wiesz?
Zmień głos!
Mam te... Remek, przestań.
No zmień to!
Jak mam zmienić?
Nie wiem, jest... Nie, to nie ty.
Wow, jakie przedmioty, stary. Nie wiem, co to jest, ale... A zobaczmy, co tu jest. Wow, nic tu nie ma. Ale beka. Czekaj. Jak to się nazywa? Firestone Shard. A to chyba... Chyba jest z Pokemonów, co nie? Ten Firestone Shard.
Właśnie nie wiem, nie mam pojęcia.
Bo, kurde, ale nie, nie możemy znaleźć takich tych, tych itemków e, żadnych z tego. Ja może, może oni w, nie wgrali tego, co?
Por...
W tym, w tej nowej paczce.
No nie wiem właśnie, możliwe, że nie.
<laughs> Ale o co ci chodzi?
No i gadać jak nie ty! To jest straszne, ja się obawiam.
A czego się obawiasz?
Nie wiem.
<laughs> Czekaj, the end. No, zaznaczę sobie tutaj.
What?
The end, the end.
Multi?
The end. Co? Co?
To ty?
No, no ja. What the fuck?
Boże, jaki ty masz głos.
O co ci chodzi?
Ej, tu już nic nie ma ciekawego.
Jaki mam...
Tu kupa, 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 kupa.
Jaki mam głos?
No inny! Wiesz o tym, że masz inny.
Nie wiem. Ja słyszę się normalnie.
Nie!
<laughs> Jak to nie?
Ewoluowałeś.
Jezus.
Ewolu... Ewo...
Jestem teraz...
Znów nie wiem, jak to powiedzieć.
Jestem teraz multi...
Wyjdź stąd, chodź stąd, idziemy stąd.
Multi Pokemaster.
Ej, ciemny, chodź, idziemy.
Nie, stary, ej, stary, czekaj, bo tutaj jakieś przejścia są. O, kurde, stary, patrz co tu jest.
Ciemny.
Patrz co tu jest, stary. Ło, ej, o nic tu nie ma, ale super. Ale super. Czekaj, bo tu coś jeszcze jest.
Ciem... Ciemny.
Przekopmy się tędy. Zobaczymy, co tu jest. No, au, przestań.
No miałeś tam wejść, no.
No, ogarnij dupę.
Dupę.
Ej, multi unsuba ci daje, to już nie jesteś ty.
Czekaj, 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 muszę zakopać tą wodę.
Chodź do góry, do, nie, do góry chodź właśnie.
No właśnie, ale ja chcę...
Już nie idziemy głębiej, do góry idziemy.
Sam iść głębiej.
Do góry idziemy, wracamy do domu.
Nie chcę. Już, wracamy.
Tak, wracamy do domu. Ile tu jest odcinków walno?
Nie chcę.
dziesięć?
Ja nie chcę iść jutro do szkoły.
Nie?
Nie, nie chcę.
Ja też nie chcę. A musimy.
Może, może nie pójdę.
Nie pójdziesz?
Nie wiem, nie chcę. Nie, nie.
Czekaj, kopiemy się w górę. O, chodź tam do góry.
Nie, bo to jest jeszcze... <coughs> Nie, to jest jeszcze żelazo.
Zmień ten głos!
Ale ja mam normalny głos.
Nie!
No normalny mam.
No nie!
No naprawdę, mówię normalnie. Nic nie, nic nie symuluję, stary.
To ty może zawsze symulowałeś, a teraz nie symulujesz.
What? Jaka rozkmina, stary.
Ej, a co jeśli oszukiwałeś, teraz ci się zepsuł modyfikator głosu i teraz...
Modyfika- modyfikator dupy mi się zepsuł, wiesz?
No, mówisz jak nie ty.
Dupy. No i to ja.
No! Każdy ci potwierdzi w odcinku, że mówisz jak nie ty!
No napisz jeszcze posta zaraz, że multi to nie ja. Napisz, na, napiszesz? No napisz, zobaczymy.
Chodź do góry, uciekamy stąd.
Ale napiszesz?
No nie.
Czemu? No widzisz, bo, bo udajesz, że tak naprawdę mam inny głos, a nie napiszesz tego posta, bo to było za bardzo publiczne.
Bo to dziwne jest. Masz inny głos!
Nie mam innego głosu. Ty, ty głupi jesteś.
Tak! What the fuck?
Co? Ty głupi jesteś.
No naprawdę, no!
Ser. Nie, ty głupi jesteś. No normalnie.
A, woda! Chodź szybko do góry, chodź, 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 płyń, płyń tu!
O, o, wyjście.
No wyjście.
Nice. Skąd ty wiedziałeś, że tu jest wyjście?
No, do góry kopałem.
A, a, a ty wiesz w ogóle, gdzie jest nasz dom?
Ehm, no nie za bardzo.
No ja tak samo. I w tym jest problem.
Tak kompletnie. Czekaj, kliknij se X i pomyślmy, gdzie może być...
Ja tak, tak samo.
A, po drugiej stronie w góry jest.
A, no tak.
LOL! Nie, myślę, że to jest trener.
E, po drugiej stronie góry, ale ty tutaj, co nie? Tak, no.
Au.
What the fuck, widzisz to na wodzie coś? Ty widzisz to na wodzie?
No właśnie, jakiś, jakiś łabądź. Nie, to jest meduza chyba.
Nie, to jest jakiś, chłopie, <coughs> gimbus.
Ja się ciebie boję, naprawdę. To jest najbardziej przerażający, to jest najbardziej przerażający odcinek, jaki, jaki przeżyłem z tobą.
Remek, to ja, naprawdę, przyja- przyjacielu.
Boję się ciebie.
Przyjacielu, to ja, naprawdę.
Nie.
Remek, no przestań, ej.
Zmieniłeś się.
Remek, ale to ja, naprawdę. Remek.
Zaczynam się obawiać.
Remek, co ty gadasz?
Nie idź za mną. Zostaw mnie!
Ale, ale...
Dobra, <laughs> nie wiem, co się stało z głosem. Naprawdę, masz inny głos. Może ewolu- naprawdę ewoluowałeś.
Ale tak od razu...
Tak od razu.
Nie, nie, nie jest możliwe, stary.
Jest to możliwe. Tak, dup, mutacja.
Myślisz?
Dup.
Nie, no co ty.
<laughs> Wiem, że nie.
Ale stary, tak mi się, nagle tak mnie zabolało coś.
Bo ty bo kaszlałeś, masz, masz ból gardła ośle.
Ty, a stary, stary, może ja, może ja tak, tak naprawdę miałem mutację, ale coś mi się zablokowało w krtani, wystarczyło, żebym mocno odkasznął i mi się teraz odblokowało.
To jest logiczne. No.
Stary, ej, to nie jest głupie. Remek,
What the fuck?
cześć, Remek, idę do ciebie.
On chce mnie zjeść.
Idę do ciebie, Remku mój.
Jezu, jaki masz głos, ja się ciebie boję.
Jaki?
No naprawdę, no dziwny!
No, ale no, ale to ja.
Nie jesteś sobą!
To ja jestem. Remek, daj mi jakieś jedzenie, bo ja zaraz umrę.
Zjedz Snickersa.
Zaraz umrę, Remek, please.
Przestaniesz gwiazdorzyć.
Dasz mi? Dasz mi jakieś jedzenie? Nie mam.
Nie mam żadnego jedzenia.
Remek, proszę, zaraz umrę.
Koniec przygody! Multi ewoluował, więc wydaje mi się, że możemy to uznać za kolejną ewoluację. A właśnie, no jak to skoro twój Pokémon ewoluował, to też i ty ewoluowałeś.
What the fuck? Postawiłem torcza na piecu.
Kliknij shift i...
Aha.
Shift i stawiasz, proste.
Uh, Okej.
Myślisz odkryć Amerykę? Jesteś głupi.
Okay. <clears throat> Sam jesteś głupi. Głupku. Ała, no przestań. Ej, weź, bo ja nie mam stare jedzenia.
E, e.
Zaraz umrę.
Dobra. Kończymy ten odcineczek Przy, z przygodą.
Ej, ale nie piszcie tego, że się zmieniłem, bo to jest smutne.
Nie, zmieniłeś się. Już nie jesteś multim, tylko jesteś... Nie multim.
No to kim jestem w takim razie? Może założę, założę nowy kanał.
No nie wiem, no, nie multim. Pod tytułem multi po ewoluacji? Po ewo... O, po ewoluacji.
Nie, no Jezus, po, po ewolucji, głupku.
E, po ewolucji, no mówiłem za każdym razem, że mówię to źle.
Jezu. No mówiłem, no bo jesteś...
Ja zawsze to my... Jestem dyslektykiem i kończę ten odcinek!
A, zesrałeś. Sran, nie.
Ty głupku, myśli i co?
<laughs>
Myślisz, że jesteś lepszy ode mnie? Bo co, bo jesteś zdrowy?
Ła, ła, przestań, weź, weź, czekaj, przestań.
A ja jestem dyslektykiem i... A ja jestem dyslektykiem i mam srebrny. Widzisz to?
Przestań, ej, ziom, czekaj, bo ja mam stary trzy serca. Trzy serca.
Nara!
O, nie idź, proszę, Rymku. Nie, nie, a.